Mówiąc krótko i zwięźle o książkach. Przy obecnym zagubieniu i także przez Europę wypieraniu się korzeni chrześcijańskich, ja zwróciłem tutaj uwagę na te słowa, które pani wypisała z przemówienia świętego Jana Pawła II podczas Watykańskiego Sympozjum Biskupów Europejskich w październiku 1982 i które te słowa są bardzo ważne dzisiaj, bo wydaje mi się, że wielu także Polaków nie rozumie, czym jest tożsamość europejska, prawda? I święty Jan Paweł II mówił tutaj, zaraz znajdę sobie ten fragmencik, ja sobie wynotowałem dwa takie fragmenty. Kościół i Europa. Są to dwie rzeczywistości wewnętrznie powiązane swoim istnieniem i przeznaczeniem. Razem przeszły przez wieki i pozostają naznaczone tą samą historią. Oraz drugi fragment. Europa nie mogłaby porzucić chrześcijaństwa jako przygodnego towarzysza podróży, który stał się jej obcy, podobnie jak człowiek nie może porzucić podstaw swojego życia i nadziei, nie popadając przy tym w dramatyczny kryzys. I te słowa kojarzą mi się z kolei ze słowami angielskiego myśliciela, publicysty, bardzo zaciekłego publicysty, notabene pisarza, który niestety w Polsce jest słabo znany. Otóż wydał on książkę, to jest Hilaire Belloc, wydał książkę Europa i wiara i w tej książce pisał dość jednoznacznie i nawet niektórzy twierdzą, że radykalnie, Europa to wiara, wiara to Europa, a powtarzał te słowa jeszcze w inny sposób, Kościół to Europa, Europa to Kościół. I Hilaire Belloc mówił coś podobnego do Jana Pawła II, bo mówił prawie 100 lat temu, że nie można mówić o katolickim czy chrześcijańskim aspekcie Europy, bo to tak jak mówienie o człowieczym aspekcie człowieka.
Bardzo słusznie, bardzo słusznie, bardzo słusznie. I też Jan Paweł II podkreślał, że człowiek bez tego zginie. I widzimy, jak ta zagłada się dokonuje. I też zapominamy, że gdyby nie Jan Paweł II, to ten genderyzm już by w latach 90, w drugiej połowie lat 90. by nas zalał. Konferencja w Kairze, konferencja w Pekinie, jedna poświęcona niby rodzinie, a tak naprawdę to było w roku rodziny, paskudnie było to sprzężone z tym, że debatowali, że jest przeludnienie.
Że jest przeludnienie, prawda? A potem jak była konferencja odnośnie kobiet, wtedy już mówiło się o tych prawach reprodukcyjnych kobiet, o różnych płciach i tak dalej. Gdyby nie delegacje watykańskie wysłane przez Jana Pawła II, gdyby nie przemówienie świętej, już w tej chwili świętej Matki Teresy z Kalkuty, która powiedziała: jeżeli matka może zabić swoje dziecko, to co stoi na przeszkodzie, żebyśmy się nawzajem nie pozabijali?
Mhm. Dokładnie.
Sprawdza się, prawda? Sprawdza się. Także to jeszcze jest ten kamyczek do tego ogródka, że Jan Paweł II robił wszystko, co mógł. On naprawdę dostrzegał był takim sejsmografem zagrożeń. On je wyczuwał na odległość. On je rozpoznawał i wyczuwał i naprawdę to był człowiek, geniusz pod każdym względem. Został naprawdę przez Pana Boga wyposażony w mnóstwo przymiotów, mnóstwo talentów, bo zarówno był wielki w wierze, jak i wielkim naukowcem i potrafił to wspaniale balansować, więc ta encyklika poświęcona wierze i rozumowi, tym dwóm skrzydłom, które unoszą człowieka ku Bogu, no to jest przecież również jego doświadczenie, prawda? Jako człowieka wielkiej wiary, chociaż nigdy tak się przecież nie nazywał, ale my wiemy, że był człowiekiem wielkiej wiary i wielkim naukowcem, wspaniałym, wspaniałym człowiekiem nauki. I to wszystko powoduje, że on te zagrożenia odbierał i to już było widoczne, kiedy był, po raz pierwszy wyjechał w ogóle za granicę, w 1946 roku wyjechał na studia do Rzymu. Pierwsze wakacje mógł pojeździć troszkę po Europie Zachodniej i on już wtedy tego czasu nie zmarnował na jakiś odpoczynek, nie wiem, gdzieś nad jeziorem, <laughs> prawda, kajakowanie, chociaż pewnie też takie chwile się zdarzały, ale on nasłuchiwał, on patrzył, jak funkcjonuje tam prasa, jak są ci księża robotnicy we Francji, jak działa laika, to co w Polsce w ogóle te formy były po wojnie zduszone i on to wszystko obserwował i potem to wszystko pożytkował. Pisał artykuły na ten temat. Później gdziekolwiek pojechał, robił to samo. Ja przytaczam, jakie on notatki przywoził. To jest niewiarygodne, żeby człowiek mógł... Przepraszam, nie wyłączyłam tutaj. Przepraszam. To jest niewiarygodne, żeby człowiek umiał na wszystko patrzeć tak analitycznie i jeszcze on natychmiast notował. Później to samo działo się, kiedy był papieżem. On po zakończeniu pielgrzymki zagranicznej siadał od razu do samolotu i na gorąco spisywał również swoje wrażenia, swoje spostrzeżenia. I to wszystko potem, to nic nie szło na marne.
Mhm.
Nic nie szło na marne. On wszystko potem albo w dokumentach papieskich, albo potem na przykład we współpracy z rzymskimi dykasteriami. On wszystko, każde spotkanie to nie było tylko kurtuazyjne. To nie było tylko, że papież się spotkał z kapłanami, ze studentami, alumnami, że spotkał się z ludźmi nauki, że spotkał się z Polonią. Nie było pielgrzymki zagranicznej, w programie której nie byłoby spotkania z Polonią. On po prostu pracował za Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Najpierw PRL-u, a później Rzeczypospolitej Polskiej, ponieważ on po prostu tą Polonią się interesował i chciał wiedzieć, jak oni żyją, jak przekazują polskie tradycje, jak przekazują polską wiarę. Bo polska tradycja to jest wiara, to jest chrześcijaństwo. I oddzielanie tego jest po prostu niemożliwe, jest kłamstwem, jest gwałtem zadawanym każdemu człowiekowi.
I
Nawet jeśli ktoś się z tym nie zgadza, to jego sprawa, ale taka jest prawda.
to jest tak samo jak z Europą. Jeśli nie można oddzielać Europy od chrześcijaństwa, to powiedzenie, które czasami bywa przytaczane z taką ironią, Polak katolik, to w zasadzie znaczy Polak Europejczyk, tak?
No oczywiście.
Bo tak moglibyśmy <laughs> powiedzieć.
A poza tym, dlaczego ma to być pejoratywne?
Tak.
Z dumą trzeba powiedzieć, tak, Polak katolik.
Mhm.
Polak katolik. Ja pamiętam, że przecież moje dzieciństwo, młodość to były czasy PRL-u, prawda?
Dokładnie.
Raz w czasie mojej, będąc w szkole średniej, udało mi się wyjechać na Węgry z rodzicami. To był jedyny wyjazd zagraniczny. I pamiętam, że byliśmy na zaproszenie takiej rodziny znajomych węgierskich, Węgrów i w piątek tata mówi, musimy tutaj się zorientować, gdzie jest kościół, żebyśmy w niedzielę poszli do kościoła. I wszystko jedno, po węgiersku, którego nie znaliśmy, wszystko jedno. Msza to jest msza święta, tak? Poza tym ja zawsze miałam takie wrażenie, że jak jestem w kościele, gdziekolwiek potem na świecie, to ja jestem u siebie w domu.
To ja po prostu jestem u siebie w domu, jestem w takim środowisku, gdzie wszystko jest od wieków takie samo, gdzie mieszka Pan Bóg. I to właśnie to jest ta część tożsamości narodowej. Jeżeli to z siebie wyrzucimy, no to z czym będziemy się identyfikować? No to co, będziemy się identyfikować z Niemcami?
No dokładnie.
Z Rosjanami? Z Ukraińcami? No przecież to jest niemożliwe. Człowiek musi mieć jakąś tożsamość, prawda? Musi mieć jakieś korzenie, bo inaczej to jest znikąd. I jeżeli pojedzie się choćby do Niemiec, choćby do Austrii, to przecież tam nie sposób tamtych narodów wykorzenić. Niemcy, którzy zadali tyle gwałtu, tyle zbrodni popełnili, tak? Oni są dumnym narodem. A my, którzy nigdy nie prowadziliśmy wojny zaborczej, nigdy nikogo nie napadaliśmy, my raptem jakąś prowadzimy politykę wstydu. No więc coś tu jest nie tak. Ojkofobia wśród naukowców jest dzisiaj jakąś modą. Ja się zastanawiam, jak to jest w ogóle możliwe, żeby tak chcieć się przypodobać innym, żeby aż siebie zatracić, to jest chyba no, jakaś schizofrenia chyba społeczna, bo to jest niemożliwe, że można było sobie tak sobie dać sobie to wmówić i że jest się kimś gorszym, że ma się gorszą historię, a niby dlaczego?